Sprawdźcie, czy jest pro. Cześć, dziś dla odmiany nie mam dla Was żadnego testu, ale mamy za to ciekawe ogłoszenie. Zapewne wielu z Was chciałoby mieć u siebie na biurku zestaw z Custom Loopem, natomiast konfiguracja, a w szczególności montaż takiego układu bardzo często jest przeszkodą nie do przeskoczenia. Jeżeli chcecie mieć niepowtarzalny zestaw komputerowy, który poza swoją wydajnością i niskimi temperaturami będzie dodatkowo wyróżniał się wyglądem, to dobrze trafiliście. Po wprowadzeniu elementów Custom Loop od Alphacool dodaliśmy dodatkowo usługę montażu komputerów stacjonarnych z układami chłodzenia cieczą. Proponowana przez nas usługa obejmuje dobór podzespołów komputera, dobór elementów układu chłodzenia cieczą, montaż całości, jak i oczywiście testy poprawności działania całego systemu. Oferta ta obejmuje zarówno typowe zestawy komputerowe, których przeznaczeniem są gry i domowy użytek, jak i również komputery ze znacznie szerszym zastosowaniem w profesjonalnych programach wykorzystywanych w biurach projektowych, firmach czy też na uczelniach. Możecie skonfigurować zestaw z Custom Loopem obejmujący sam procesor, jak i również jego bardziej rozbudowaną konfigurację z kilkoma chłodnicami, która dodatkowo obejmie karty graficzne, dyski M2 czy pamięci RAM. Wielu z Was zapewne zastanawia się nad formą dostawy, bo wiadomo, wysyłka kurierem zestawu z Custom Loopem to ryzyko, którego raczej nikt się nie podejmie. Możliwy jest oczywiście odbiór osobisty u nas w centrali w Mirkowie, koło Wrocławia. Dokładny adres znajdziecie w opisie pod filmem. Dodatkowo możemy zaproponować Wam dość niestandardową usługę dostawy. Cały gotowy i skręcony zestaw z układem chłodzenia cieczą na terenie całego kraju dostarczyć Wam może jeden z naszych pracowników, który dodatkowo sprawdzi na miejscu poprawność działania oraz szczelność całego układu. Jeżeli interesuje Was taka usługa, to zapraszamy Was do kontaktu na adres pomoc@proline.pl. Omówimy tam oraz wspólnie dobierzemy idealną dla Was konfigurację i uzgodnimy najwygodniejszą dla Was formę dostawy. Jeżeli myślicie o Custom Loopie w swoim zestawie, to zapraszamy Was do skorzystania z naszej kompleksowej usługi. My siadamy do kolejnego testu, a Wy zobaczcie do końca, jak Bartek uporał się z montażem zestawu z procesorem Intel Core i7 12700K i kartą graficzną RTX 3080 Vision od Gigabyte w kultowej obudowie Lian Li. Trzymajcie się, cześć!